Początki linii 7 sięgają początków XX wieku. Linia 7 jako linia 7 pojawiła się gdzieś w okolicach lat 30. i od tego czasu funkcjonuje pod tym numerem z drobnymi przerwami, ale trasa generalnie nie zmieniła się. Warto dodać, że do lat 60. linia dojeżdżała do Mysłowic. To jest taka ciekawostka, o której nie wszyscy wiedzą. Generalnie od lat 60. do dzisiaj trasa nie zmienia się i linia jeździ od Bytomia do Katowic. Linia 7 jest bardzo ważną linią tramwajową na terenie Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii. W chwili obecnej mamy nietypową sytuację z uwagi na to, iż przez zamknięcie estakady jeździ po fragmencie trasy linii 6. Także z uwagi na to jest teraz linią bardzo długą, ponieważ prawie 22 km przejeżdża od Katowic do Bytomia. Cieszy się bardzo dużym potokiem pasażerskim. Tak jak wcześniej wspomniałem, linia łączy Katowice, Chorzów, Świętochłowice oraz Bytom. Przejeżdża przez główne ulice, pokonuje główne ciągi komunikacyjne. Na chwilę obecną jest to najdłuższa linia w aglomeracji, tramwajowa, dodajmy. Do niedawna konkurowała z linią 21, która jadąc z Milowic do Huty Katowice jest bardzo podobnej długości. Obecnie, no niestety, linia 7 jest w większej części linią, która biegnie po ulicy. Jeździmy razem z samochodami i to jest generalnie największe utrudnienie. Taka sytuacja ma miejsce od Chorzowa Batorego praktycznie do dzielnicy Piaśniki w Świętochłowicach. Jeżeli tramwaj wydostanie się na wydzielone torowisko, to już nie ma sobie równych. Jest to tramwaj produkcji bydgoskiej Pesy. Tramwaje przyjechały na Górny Śląsk około 2021 roku i od tego czasu dzielnie się sprawują, praktycznie nie ma z nimi problemów, są bardzo wygodne, przede wszystkim niskopodłogowe. Pasażerowie bardzo sobie je chwalą, motorniczowie również bardzo je lubią. Czas życia tramwaju to jest około 30 lat.